Yo, siemanko, z tej strony Kwiat Games i dzisiaj sobie zagramy Bed Warsy. Moim celem jest wygrać. Uczę się trochę montować, więc jakby film był taki trochę średni, to napiszcie w komentarzu, podajcie rady, co na przykład miałbym dać do montowania. Dobra, mam nadzieję, że wygram. Ciekawe, fajnie zakończy się film, jak po prostu wygram rundę. Chociaż raczej biały się coś robi. Biały, co ty robisz? Biały, wytłumaczysz mi to? A okej, biały coś niesamowitą taktykę robi. Niesamowitego Fortnite'owca. No sam lubiłem Fortnite'a, ale dobra, buduj, buduj. No chodź, mordo. No chodź, no chodź. No chodź, no chodź, dawaj. No chodź, no chodź. No dawaj. No co tam? No co, skacz, no skacz! A, chciałeś, źle, żeś tam ci dał. O ty! O ty! O ty! Masz! Nie, ajajaj, prawie po meczu. To było po meczu było. Dobra, po meczu chłop by miał. Po prostu. Dawajcie. Teraz tu. Bum, bum. Poczekaj, gramy. Okej, dobra, lecimy. Dobra, mam nadzieję, że chłop tutaj nie leci ze mną. Chyba spa chłop teraz papera. Nie? Woda! Nie, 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 nie! No nie wierzę. Ja jednym hit mu walnąłem, chłop mnie porobił. O kurde. Nie, jestem... Co jest? Ej, o! Ej, chłop leci na klikerze jakimś. O co tu chodziło? Nie mogę go nawet dotknąć. Chłop miał albo spoconą, chłop albo był dobrym graczem, albo po prostu, nie wiem. Widzimy się zaraz na arenie. Jesteśmy na arenie i gramy drugą rundę. Pierwsza wyglądało średnio, już nawet jednemu chłopowi nie rozwaliliśmy łóżka. Nawet killa nie zrobiłem, znaczy zrobiłem, ale on mi też zabił, więc tak trochę pół na pół. Zrobiliśmy obydwoje killa. Dobra, szybko podbudowanko. Szybko podbudowanko do pana... Nie wiem, zaraz się dowiem, kto to. Szybko podbudowanko. Dobra, bawełnę. Ej, ty już chłop leci? Kurde, ja tu nie mam, kurde, a mi już chłop teraz leci łóżko. O nie, na to ci nie pozwolę. No tu leci, ja myślę, że jest. Aha. Spadł? Nie, on nie jest spadł. To co on kombinuje? To jest dobrze, on tam gdzieś kampi na górze.
Ty. Aha, on jest tam! Dobra, widzę go, widzę go. Widzę. Myślę, że na to go nie zauważyłem. Co jest? Co jest? Kurde! Chyba mam po bedzie raczej. Chyba mam raczej, widzowie, po bedzie. Mam nadzieję, że... No nie zdążył! Kurde. No dobra. Teraz muszę sobie się uzbroić w sumie. On będzie też na mnie szedł, więc ja się muszę trochę... Kurde, na seta jeszcze tego nawet słabszego kupię, ale... No nie! Co jest? Jezus! On mi strefę zajechał. Szybko, będzie teraz mnie chciał bić. Nie dam się tak łatwo. Co jest? Tu mi będzie chciał teraz zajechać strefę. Co jest? Widzowie, widzimy się na kolejnej za chwilę arenie. Okej, widzowie, jesteśmy po kolejnej rundzie. Co? Mamy jakiegoś chłopa, który ma skin Hitlera. Mamy w drużynę nazistę i go musimy zabić. Nic mi nie idzie. Wszystko przegrywam. Co to jest, widzowie, dzisiaj? Bo ja chyba dzisiaj jestem nie w formie. Albo mam pecha. Nie no, chłop przecież nie no, kombinuję. Nie mam fireballa. Super, super jestem. Że nie mam fireballa. Super jesteś. Kwiat. Jesteś super po prostu. Super jesteś, Kwiat Games. Super jesteś po prostu. Nie kupując TNT, a już bym miał dawno powiedzieć. O, teraz mam chłopa. Pa, teraz zrobię. Teraz chłopcy. O nie, co ty? Ej, co ty kombinujesz? Opa. Co? O ty kurde! Okej, to było niezłe. Szybko. Dobra, chłop będzie na mnie leciał. Okej. Chłop to widzę, że się totalnie mi tam...
Dobra, widzowie, szybko się tam budujemy. Trochę go obijam, ale chłop ma lepszego seta. To jest gorszy dla nas, jak on będzie teraz silniejszy, więc nam będzie ciężej. Więc spróbuję go jakimś fireballem rzucić. Może. Dobra, muszę go obijać. Dobra, spróbujemy. O ty co? Kurde! Kurde, proszę, nie, muszę go zabić, muszę go zabić. Nie, nie mam beda. No nie, super, fajnie. A i chłop będzie kampił na mnie. Kurde, zemszczę się. Nie, no miał tak low, abym go zabił. I przez ten set żył tak długo. Dobra, się idę zemścić. Mam teraz z niego, już tam idę do niego. On sobie chyba z HP zregenerował. Jeszcze ma więcej, więc będzie ciężko. Dobra, wiem, co zrobię. Nie, no. Wow. Ale ci fireball strzelił. Jezus, co to było? Dawaj, no. No dawaj. Dawaj, no. No i co jeszcze, pa. No co, no co? No, masz, chłopie, lepszego seta. To co ja mam z tym zrobić? Co ja mam tu wymyślić? Pa, ja... Ej, co jest? Co jest? Ty... On we mnie celuje? Ej, to nie jest... Ty... Ej, co ja mam z tym zielonym zrobić? Ja walę, będę tak stał blisko. Zobaczymy, co zrobi. O, mam pomysł. Nie wiem. Ja sobie trochę poczekam. Tak, wiem, mam czas. Poczekam trochę. Ja sobie pójdę po seta mojego. To nie u mnie. U mnie jakaś karetka jedzie, widzowie, dobra. Szybko na niego i jedziemy na niego. Szybko, jedno złoto. Szybko, złociutko. Złoto, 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 szybko, szybko, szybko. 12! Dobra, mam. A teraz to się możemy klepać. Teraz to możemy się klepać na solo. Teraz to możemy, hotu. Mam teraz żelaznego seta, więc teraz to możemy się klepać. Teraz to ma chłop. Dobra, chłop tam pewnie kampi sobie na żelaznym mieczy. O ty dzbanie. Chciałbyś. Chciałbyś. Chciałbyś, nie trafisz tego. No nie, no chłop tylko fireballa. Co ty masz z tymi fireballami? Gościu, idź się lecz z tymi fireballami. Ła, chłop widzi mnie, wyprzeło. Aha, chciałbyś.
Kurde, ole fart! Jezus! Ty cwaniaczku mały. Kurde, ja tu się na niego zbroję. Może mieć firebole. No i to był fart życia. Przysięgam, to był fart życia. To już nie były przewki, to już ładnie walą. Kurde. Co jest? Co jest? No nie, przegrałem. No nie wierzę, to po prostu słabo, masakra mi dzisiaj idzie. Widzowie, to jest nasza ostatnia runda. To jest nasza ostatnia szansa życia, żeby wygrać rundę. Musimy to wygrać. Nie no, musimy to wygrać. Grajmy to, błagam was, szybko. Jak chociaż dojdziemy do drugiego, to jeszcze jedna jakąś. No nie, no i co? Aha. Tem to spada, tem też to spada, o co chodzi? Kurde, chłop to będzie łóżka bronił. Co jest? Ale mi strefę założył! Masakra. Nie, no i po łóżku, super. Dobra, muszę. Co jest? Co jest? No nie, ale mi chłop... Ja nie wierzę, ale mi chłop zasadził strefę. Popchnął mnie, masakra. No nie, jeszcze na mieczu w ogóle, super. On mi nie da żyć. Dobra, muszę... Nie wiem, co ja mam wymyślić, ale ja muszę na niego chyba czekać. O nie, on tu idzie z setem. Co jest? O nie. Co jest? Lagi!